Hej, hej, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Hearthstone'a. Przed nami trzecie skrzydło naxxramas.
Patrzajcie, chłopcy, kto przyszedł!
Pierwszy boss. Mamy tutaj przygotowanego Priesta, którym kiedyś udało mi się go zrobić. Trochę tauntów, trochę czarów, wizja umysłu. Może się uda brońkę temu bossowi zakosić. Tak samo kradzież myśli w tym znaczeniu jest. No są cztery takie karty. To jest szansa, że udałoby się to zakosić taką broń, tak?
Uprasza się o niezwracanie uwagi na kamienie kontroli umysłu obok Razuwiusza.
No, powiem ci, Razuwiusz, że ja chcę te twoje kamienie, kryształy i w ogóle, to ja bym bardzo chciał dostać tych twoich giermków czy uczniów.
Anduin kontra instruktor Razuwiusz!
Trzeba było zostać w domu.
Światłość zapewni nam zwycięstwo.
O, kiepskie rozdanie, już trochę lepiej. Ten rozbłysk na tej fazie gry to nie jest dobry pomysł.
Nie, nie! Natychmiast oddaj mi moich uczniów!
No dobra, ten w drugiego.
Nie panuję nad tym.
Dlaczego tak? Mogłem go zabić, ale on i tak się rozbije. A 7 damage'u zawsze w pysk poszło. To jest dwójka, czyli lipa jedna wielka przyszła.
Nie panuję.
Dobra.
Pandaria będzie nasza.
Śmierci.
Gotowe.
To jedyna sytuacja, kiedy może się przydać.
Będą wypełniać me rozkazy.
Okej. Nie mamy żadnego tanta. Więc jak dostanie broń, to dostajemy w ryj za 20.
Dołącz do mnie w śmierci.
Mamy trochę szczęścia. Ale to tylko chwilowe szczęście. To ryzyk fizyk. <laughs> Dwa to mało trochę. A nie trzyma brońkę. Jak ma brońkę, to jest cienko. Nie ma brońki. Ale dalej jest cienko. Chociaż dałby się nam jakiś tauncik. Problem w tym, że jak dostanie brońkę, to jest game over, tak?
Przynieś mi stal.
Nie ma brońki. No ciężka sytuacja jest. 9 many to tak za mało.
Możemy iść na ryzyko, że nie ma bronki i wystawić sobie świetlika i go podwoić, tak. I się podleczyć. To i tak nam nic nie da. Albo zaryzykować z bójką. I mamy 33% szansy, że zostanie nasz, a 66%, że zostanie ten z jedynką. Znaczy 66%, że zostanie ten z jedynką albo nasza studnia. No dobra, ale jak nie zostanie, to zostanie nam 4 many. Stawimy sobie tylko świetlika, tak? A z drugą stronę, jak dostanie broń, to i tak, i tak nie żyje, więc ode mnie to nic nie zależy. A jak nie dostanie broni, to i tak mnie nie zabije, tak? Więc wszystko zależy od tego, czy ma broń. O. On zastosował bójkę. I wygrała studnia. No dobra, ale co dalej?
Za króla Licza!
Gotowe. Niechaj przemówi do mnie ból. Nikt nie przejdzie.
Nie ma brońki.
Co wyrzuć! Żagle staw!
Wszyscy będą wypełniać me rozkazy.
Niechaj przemówi do
Kurwa, coś dużo tych akolitów ma.
Daj stronnikowi. Zmień atak na równy jego zdrowiu. To na studzienkę mogłoby przyjść. Tu moglibyśmy dostać brońkę. Podwajasz zdrowie stronnika, studzienka, kradzież myśli, prowokacja, to jeszcze do bicia to. No jeszcze czymś tam można by było go pobić. No, tego się spodziewałem niestety.
Co wyrzuć! Żagle staw! Chodź tu i walcz, robaku!
To Dingo!
Marnie to wygląda.
Śmierć mnie nie przerasta.
Co, ryzyk fizyk? Jak to wystawię, to co mi to da? Zginie i tak. Ten pel zostanie dalej, tak? To wolę, żeby nawet jedno z tego zostało i wystawię sobie tam.
Pandaria będzie
No dobra. Skończyło się nie najgorzej. No kurwa.
Nie wierzę w to. Kurwa, nie wierzę. Nie wierzę, ja w to po prostu nie wierzę. Nie wierzę, ja w to po prostu nie wierzę. Kurwa, nie wierzę. Jaki fart. Kurwa, jaki fart. Jaki fart i za 20 w ryja, za 20 w ryja, kurwa, za 20 w ryja, ale fart. Jeszcze 6 kart, czyli jeszcze nie tak jak z Alexstraszą, która ostatnio przyszła, ale jest czat.
To będzie teraz szkolenie moich rycerzy śmierci. Sam tego nie zrobię. Ja czasu nie mam.
Bomba. Udało się. Fart, nie fart, ale to żeśmy mieli w planach, mając dwie wizje umysłu, czy dwie kradzieży myśli, że któraś może nam dać broń w kluczowym momencie. Ale tak, faktem to jest fart, że on przez tyle kolejek nie dostał broni. Miał dwie chyba, zużył, a chyba trzy ma w deku, cztery nawet, nie wiem, nie pamiętam. Okej, dzięki serdeczne za uwagę. Zapraszam Was do następnego odcinka, w którym to zmierzymy się z Gotykiem Żniwiarzem i też będzie wesoło.
Jeśli poddasz się teraz, powiem Gotykowi, żeby nie zamieniał się w upiora.
Dzięki serdeczne, trzymajcie się, papa. Aha! Nie zapominajcie o łapce, jeżeli się podobało. Hej!